Siemaneczko. Więc tak, trzeci tydzień zbiornika. I tak jak widać, rośliny ruszyły. Powoli, ale ruszyły. Przez dwa tygodnie nie były niczym nawożone. Sama ziemia. Od trzech dni jest dozowane, jest dozowany dwutlenek węgla z butli. Tutaj stoi butla. I tak jak widać, się troszkę zmieniło, to znaczy dosadziłem w dwóch miejscach roślinek. Tutaj był lotos, wsadzona bulwa lotosa, ale ją wyjąłem. I tutaj. I tak jak widać tutaj w tym miejscu, na wcześniejszych filmach można zobaczyć, że była posadzona roślina, ale z tego co widać raczej się nie przyjęła, bo tylko coś tam jeszcze jest, ale już niewiele. No i Monte Carlo. Na początku wszystko fajnie. Widać, że coś tam zaczął ru-, roz-, ro-, e, rosnąć. I ostatnio wpuściłem parę ampularii, by po prostu była taka jakby pleśń na żwirze się posiadała, tam na widać jeszcze po roślinach, że gdzieniegdzie jest. No i tak, ampularie zaczęły to sobie wcinać. Ale przy okazji Monte Carlo też. I dzisiaj już pozbyłem się wszystkich ampularii, przeniosłem je do innego zbiornika. I czekam, aż zarośnie bardziej. Cały czas, gdy widzę już, yy, gdy roślinki, to, gdy widzę, że roślinki już urosły, yy, podcinam i tak jak widać dosadzam obok nowe szczepki, by to zagęścić.
Przypominam, rośliny in vitro. C O dwa, tak jak widać, test pokazuje, że jest w normie. Tak w całości wygląda. I czekamy. Niedługo mam w planach powoli zarybiać. Padło na parę mieczyków. Prawdopodobnie mieczyki od koi lub y, druga, drugi plan to jest, y, aby zarybić neonkami Inesa plus bojownik i tyle. Więc możecie doradzić, jakie ryby mógłbym tutaj trzymać. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.